Sejm. Bardzo proszę, pani poseł.
Dziękuję, panie marszałku. Panie marszałku, rzeczywiście tak się składa, że jestem w tej Izbie 25 lat. I tak się składa, że bywałam i w koalicji, i w opozycji. I tak się składa, że przez te 25 lat poznałam wszystkich marszałków, wicemarszałków, wszystkie ugrupowania i wszystkie jakby bitwy czy potyczki polityczne, jakie się w tej Izbie toczyły. Nikt jeszcze nigdy, niezależnie od tego, skąd przychodził, jakie miało sobie dobre mniemanie, nie zarzucił mi, że się wysługiwałam Sowietom. Pan dopuścił do takiego sformułowania, nie pozwolił zabrać mi natychmiast głosu. Ja z panem ministrem Macierewiczem prawdopodobnie z tego powodu będę się musiała spotkać w sądzie. Ale jest jeszcze coś, co odnosi się wyłącznie do pana marszałka i wcześniejszego zachowania. Ja nie bardzo mogłam zrozumieć, po co panu posłowi Zarembie sięganie do roku 68 i artykułu, który się ukazał, podpisany moim nazwiskiem, która to sprawa była 100 razy wyjaśniona, wytłumaczona i stosownie przeze mnie, zgodnie z przyzwoitością, jaką staram się kierować w życiu, zakończona. Nie mogłam zrozumieć, po co pan poseł Zaremba, człowiek, który mnie zna bardzo dobrze, kiedyś mój kolega z Unii Demokratycznej i zna mój życiorys, tak jak i pan minister Macierewicz zna mój życiorys, bo pierwszy raz spotkaliśmy się w sali jadalnej na plebanii Kościoła Jezuitów, gdzie ja go zaprosiłam w stanie wojennym na spotkanie, a on był tam gościem i razem jedliśmy obiad.
Dobrze, pani poseł, dziękuję bardzo.
Więc,
Ja mam olbrzymią prośbę do posłów Platformy Obywatelskiej, żeby nie nadużywali mojej cierpliwości i nie nadużywali regulaminu, dlatego że to są wystąpienia w trybie nieregulaminowym.
panie marszałku, to są, ale pan, panie marszałku,
To są wystąpienia w trybie nieregulaminowym i dlatego bardzo proszę pani poseł.
do tego doprowadził, bo pan pozwolił panu posłowi.
Pani poseł, może pani wystąpić w trybie oświadczenia dzisiaj na koniec dnia. Zachęcam do tego. Dziękuję pani bardzo. Pani poseł, dziękuję już. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę, głos ma pan poseł Lech Sprawka, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister, Panie Ministrze. W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt przedstawić stanowisko do projektu ustawy o zmianie ustawy budżetowej na rok 2016 zamieszczony w druku nr 900.